Co to za tajemnica jest ten jęczmień młody?
No, jęczmień młody był już znany 5000 lat temu, więc my żadnej Ameryki nie odkryliśmy. Jest to...
Wypite.
No brawo, brawo.
No.
Piękne, piękne, piękne od razu zdrowie.
Tak.
My nie odkryliśmy Ameryki. Jęczmień jest znany już od 5000 lat. Był stosowany bardzo, bardzo dawno temu przez naszych przodków właśnie w celu uzupełniania niedoborów witamin. Wiadomo, że kiedyś ludzie nie mieli pomidorów, czy no tak jak w tej chwili mamy z całego świata warzywa i owoce i możemy z nich korzystać. Natomiast kiedyś była podstawowa, w Polsce zwłaszcza, tak, cebula, jakieś tam ziemniaki, inne warzywa.
Mhm.
Natomiast sok z jęczmienia, on ma w sobie ogromną ilość witamin. Wszystkie witaminy z grupy B, witamina A, witamina B, witamina D, witamina C, ogromna ilość mikro i makroelementów.
Mhm. Bomba witaminowa, jednym słowem mówiąc, co?
Eliksir życia, eliksir zdrowia i młodości przede wszystkim.
Eliksir życia. Tak. A skąd bierzesz ten eliksir?
Współpracuję bezpośrednio z producentem, w związku z tym producent mnie zaopatruje w te produkty, a ja przekazuję je dalej osobom, które są zainteresowane.
Mhm.
Jest jeszcze również chlorella, jest to alga, nie sinica, tak jak spirulina jest sinicą. Jest to alga słodkowodna, specjalnej odmiany, która jest w tej chwili już, no, można powiedzieć, na wymarciu. Jest to chlorella pyronoidosa sorokiniana.
O, jak ładnie się nazywa.